Siema, z tej strony Footman. Dzisiaj nagrywamy odcinek pirotechniczny. I tak, mamy do odpalenia mały kamikadze motylek, karabinek Bohajci Kobrecek, rakieta Tiger, tak jakby kulka kracklingowa Mega Bomb XXL, sorry, i petarda z NWP od Jorge K0204. Ja idę to zaraz odpalić, bo jadą samochody. No i nara. Jeszcze mi odpadła od tego karabinka petarda. To pierwsza idzie petarda. Trochę mi tu tak średnio się nagrywa. O, dobra. No nawet głośna. Mogło być średnio widać. Tu jest jeszcze motylek i tu rakieta. Tigerka. No to Tigerka leci następna. Dobra. Poleciała. O, trochę się tu zadymiło. Dobra, idziemy sobie dalej. Mamy motylka. Następny leci, nie leci motylek, bo samochód jedzie. Przejechał samochód. Nigdzie nic nie jedzie. Dobra. I my odpalamy motylka. Teraz. Mały kamikadze. Kurczę. No. No kurde. Poleciał. Ładny motylek. Dym leci sobie. Też. Teraz będzie taka mini rakietka Heulufter. Tu mamy Heuluftera. Zaraz, bo jakiś samochód chyba jedzie. A dobra. To odpalamy Heuluftera. Odchodzimy trochę.
Jakby był z patykiem odpalany, to by lepiej poleciał. To stąd odpalany był. Idę trochę dalej i odpalamy karabinek i bombę kraklingową. <clears throat> Dawno nie odpalałem bomby kraklingowej, a karabinku jeszcze nie odpalałem w ogóle. Więc no, karabinek może być zaskoczeniem. Dobra. Pauzuję, troszkę się przejdę jeszcze i odpalamy. Odpalamy karabinek teraz. Nie jedzie nic z jednej, z drugiej. Dobra, nie jedzie. O kurde, jakie to było głośne. No tylko, że ja stałem w jakimś obrębie 3-4 metrów od tego. Naprawdę głośne i bardzo polecam, bo to kosztuje 4,50 na Pirohicie chyba. <clears throat> A macie 5 sztuk. 70 strzałów. No, bardzo polecam, naprawdę. <clears throat> I teraz chyba jednak nie będę tej bomby kraklingowej odpalać, tylko petardę K0204 odpalę tą NWP od Triplexa? Chyba Triplex. Tu jest od... Nie, od Jorge, sorry. Pomyliłem się. Dobra, stawiamy sobie petardkę. Nie wiem, czy się zapali. Chyba nie. Chyba zgasła. Dobra, chwilę poczekam. I... O kurde! Niebezpieczne te petardy. Naprawdę. Nawet nie wiem... Ej, mocna była, naprawdę, bardzo mocna. Nawet nie wiem, gdzie jej resztki. Dobra. Jedzie jakiś samochód, zaraz zacznę znów chyba nagrywać. Dobra, ja już tej petardy bomby kraklingowej nie będę odpalał. Ta K0204 NWP była naprawdę mocna, tylko niebezpieczna, bo nie wiadomo było, czy się pali. Ja chciałem podejść, a naprawdę mocno dupła. I jeśli wam się spodobał filmik, zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz. No i elo, do następnych odcinków.